Chcemy wam powiedzieć, że nie samą Ameryką człowiek żyje, bo dzisiaj rozładujemy Japonię.
Jakiś wypadek przy pracy.
Stetryczenie ze mnie przeszło na niego i se kupił Toyotę Camry.
To bo tania była.
Nie, bo była w zajebistym stanie. Tanio i bardzo dobrze. 75 tysięcy kilometrów przebiegu.
Kilometrów.
Pierwszy właściciel i pełny serwis WASO.
Bartek wszystko sprawdził.
No.
<laughs>
Chodź, pooglądamy.
Okej. Idziemy zobaczyć, co to się zakupiło. Co to się odjebało? O, może tak.
Ponoć, kurczę, jest pali od strzała. I to będzie szybki rozładunek, ja już to wiem.
A, kurna, powiedział, to może raz się uda, że będzie szybki.
Będzie szybki rozładunek?
O. Jak zawsze, ale blenda chyba faktycznie jest cała.
Ta, blenda cała.
Cała, bo jest inna, nie? Jest inna jak europejska. W ogóle zderzak jest inny, dużo ładniejszy, bo ma wcięcie na... Bo rejestracja jest normalnie tu.
Małą ramkę. A ja oleju nie sprawdził.
A oleju? Olej trzeba sprawdzić. Ja wiem, żeście sprawdzali. Dobra, pal, boście sprawdzali to, ale widzę, że to faktycznie jest na oryginalnym lakierze.
No, patrz, kurczę, na naklejkę.
Kurde. Ale ty, a tam wiesz, ja pan patrzę, że tu nawet nie ma zaczątków rdzy.
No, wujo wiedział co.
A najważniejsze, tu nie ma zaczątków w ogóle rdzy. Ty, ale to nie ma w ogóle rdzy.
No ale przecież ja widziałem to na zdjęciach.
Brązowe szyby widzę.
To tak samo jak w Leksie lesie.
No. No ja wiem, że to nie jest V8. No ja wiem. No ale no. Ale sam ty, ale jak to wykonserwowane jest.
Ale ładnie pracuje, co?
No to kurde, ten spód będzie zaje fajny.
Kołpaki są w środku, no.
Są kołpaki, są, a są, już widzę. Uuu, nawet dostałem czapkę w prezencie. O widzisz, od jakiegoś kurde, o. Coś tam. Czekaj, bo to poranna kawa. Jeszcze nam nie płacą za reklamę, nie? To nie. <laughs> Czekaj, trzeba przymierzyć, kurde.
Ale patrz, ja to widzę już welury w środku.
No wiem, no żeś tymi welurami żeś mi właśnie zasapał, nie? Że nie...
Najlepszym samochodem...
No niestety, ta czapka też jest taka stara jak ten samochód, bo się nawet frędle, kurde, te regulacyjne rozsypały mi w rączkach.
Najlepszy.
Ale nie, to jest to podjaranie takie, kurde, wiesz.
Aha.
Ja pierdzielę, już nie wiem, co mam z sobą zrobić.
Ja najlepszym samochodem z welurami, jakim jeździłem, to było Renault Safran.
Wow! No ale to jest generalnie tej samej, no safran to też.
Nie, Safran wyżej. Nie, jest wyżej.
Jest wyżej?
Gdzie? No nie ma co porównywać, chyba, co to?
Jak może być, kurde, coś wyżej od Toyoty Camry? No proszę, to ja takie słabe auto kupiłem?
Tak.
A co to jest? Policyjny coś, coś, coś?
Zareportowany wypadek do policji.
No ale co no? Lampeczka, błotniczek, zderzaczek, no i te welury właśnie. Zero zniszczeń, to jest tak wytrzymałe. Dywanów mi nie buchnęli, nie było kurwa sprzątaczy. Ale tak jak go na razie obejrzałem, to on faktycznie wygląda w oryginale.
To co? W oryginale, ale on nie miał w Carfaxie żadnej szkody. Nic.
I to tak wygląda, że jest faktycznie to jedyne elementy, które będą lakierowane, to będzie błotnik i kurde zderzak.
No.
No i przedni, bo jest, widzę tutaj, ale to pewnie w transporcie porysowane.
Nie no. A nie, bo tam to było.
Minimalnie tu.
I minimalnie tu.
No.
Chyba że zaprawki tylko się zrobi. No ten jest troszeczkę tu głębiej, nie? Ale maska nawet nie posiada... Tu jest jakiś odprysk, a nie, nie, chodzi mi o odpryski.
Purchli. Jest?
On nawet ma... Kurde, oni powolutku musieli tym jeździć. On nie ma za bardzo odprysków nawet.
Jak na Kanadę.
No <laughs> właśnie, o tym mówię.
I słuchajcie, to jest auto z rynku kanadyjskiego, czyli narażone było na...
Ale jak ten silnik faktycznie chodzi.
No kurde, no ma 75 tysięcy kilometrów, full service, ASO, no Tomek, no proszę cię, kurde, nie?
Wsiadaj, bójniemy się.
Ni chuja.
A nie, no to spadaj. Ty, o kurna, klima działa.
Pełny bak. Co?
Klima działa, ja pierdziulę. Ale chłodzi. O skubaniec. Jakaś sadza się.
Co ty już detailing robisz, kurwa?
No nie, bo właśnie jakaś sadza masz, już się upierdzieliło, nie? No właśnie możesz się, kurde, ten, bo to jest, widzisz, sadza jest, no.
Ubrudzę się? Nie chcę.
Ja to muszę wydmuchać pierwsze.
Daj otwórz szybę.
To siadaj do tyłu. Hej, działa.
Co działa?
No szyba.
A czemu miałaby nie działać? Automat?
<laughs> Ale ta <laughs> wajcha, kurwa, jest mistrzowska.
Tak, no. No ale patrz, jak to jest, w jakim to jest stanie.
No zajebiste.
Naprawdę. Duży koń się należy, kurwa.
Ale masz, kurde. Ty, nie stać mnie na konia, żebym pojechał, kurde, do stadniny i konia ci, kurwa, kupił, ty.
No, dobrze.
A później będziesz stękał, że go utrzymać nie potrafisz, ty.
Gdzie?
Ja pierdzielę.
A owsa na... Jeszcze owsa, kurwa, po dziadku jeszcze mam trochę, nie?
<laughs> Jeszcze masz trochę. Ty w tym aucie nie stuknęło nic. On jest w perfekcyjnym stanie.
Właśnie się chcę przejechać.
To do tyłu sobie siadaj. Do tyłu. O, będzie czyściej.
Przesuń te elektryczne fotele, kurwa.
No właśnie, pchnij. Ten elektryczny fotel. O, widzisz, zadziałało.
Ej, kurde, jak... Ty.
Ale ty, kurde, ty.
W przyszłym roku na koguta.
Pa, on nie puka, nie stuka nic.
Ja pierdzielę, to nie w jednym kurwa aucie takim...
Skubany. No. Jedzie perfekcyjnie, ale chłodzi ta lodówka.
Ale nie ma dwustrefowego klimatronika, nie?
No, pff. No przepraszam cię bardzo.
A co to za radio oryginał?
No, oryginalne.
Ty, złote napisy, no.
Toyota. Ciekawe gra? A jak to w ogóle się uruchamia to coś? Czekaj. Nasza stacja polska gra? Dobra, wyłączamy to. Tu nie ma się do czego dopieprzyć. Plastiki niezużyte.
Ale nic nie trzeszczy, nic nie puka, nic nie stuka.
Nic nie jest Ty, ale patrz. Faktycznie, no zobacz. Jedziemy powolutku, nie ma nic.
No nic, no. Ty, no w lesie, kurwa, trzeszczy, kurwa.
Ty, no nie ma nic.
To mówię ci, że w lesie, kurwa, jest głośniej.
Ale on jak się zbiera, skubaniec.
Pięknie, równo hamuje. No powiem,
Za 1200 baksów?
zaszalałem, nie? A niech se pochodzi.
Te szyby elektryczne z tyłu.
Wszystko, no. Też, o, proszę, to rzadkie. Ale nie, ten welur, powiem ci, to się siedzi. Wow.
No.
Są cup holdery, ale numer. <laughs> Czekaj, czekaj, bo to jest coś od właściciela. Pozdrowienia.
To jest rachunek z serwisu.
<laughs> Nie, nie, no.
Co to jest? Jakaś lista zakupów. Dobra, będziemy, zostaw to w schowku, będziemy czytać, kurwa.
No, mamy numery, to może do właściciela będziemy dzwonić.
No może do... A jest, czekaj, jeden kluczyk.
On nawet, ciekawe, czy właściciel w ogóle wie, gdzie jest Polska.
No.
Co?
Pewnie wie, bo kurwa.
Jakby zobaczył, a jakby tak znalazł faktycznie dane i by, kurczę, zrobił tutaj, że w PL to stoi tyle tysięcy kilometrów, że takie, kurczę, no, stare auto jakby nie było, nie? Bo dla kogoś to będzie złom.
94 rok.
No czwarty, bo właśnie pamiętałem, że jest czwarty.
No.
Ale 71 tysięcy kilometrów. Kilometrów, kurwa.
I słuchajcie, i to jest samochód sprowadzony bezakcyzowy produkt na małym wacie, bez cła.
Bez, no.
No, bez cła z małym watem, 7%. Więc było tanio, opłaca się, ale trzeba sobie powiedzieć jasno, że takie samochody się zdarzają bardzo rzadko, albo prawie w ogóle.
Więc tanio było. Chociaż raz, kurde, chociaż raz, ja pierdzielę. Opony są w dobrym stanie, więc na pewno nie będę wymieniał. Są nawet w bardzo dobrym stanie. Czekaj, bo szałowy rozmiar pewnie będzie.
Z 15?
15, 205 na 65. Wow, kurwa. Ja pierunie.
Fajny, fajny samochód. Ale myślisz, że Iwanowi się to uda wyklepać?
Ale nie będziemy raczej klepać.
A skąd weźmiesz ten błotnik?
A to... Ej, na pewno się znajdzie. To jest samochód, który będzie w garażu stał. On nie będzie miał... A, jeszcze nie, maska jednak troszeczkę tutaj też będzie podmalowana. Ale podejrzewam, że będę chciał zachować te naklejki. To na pewno będę chciał to przywrócić, bo ten smaczek bardzo dobrze wygląda.
Dobrze to fituje, nie?
Bardzo dobrze. I na pewno będę musiał znaleźć, a przynajmniej dać, bo się znalazł do Lexa, że pozłacają te wszystkie rzeczy.
Ja znalazłem, mam. Tak, we Wrocławiu, no.
Dokładnie. I trzeba to będzie zrobić, bo to naprawdę bardzo dobrze wygląda. I może od razu do Lexa też się też to porobi, żeby było... Tak to może w grupie będzie taniej.
No.
A czekaj, bo żeśmy w sumie bagażnika nie otworzyli.
Bagażnika, o właśnie, bo unboxing jeszcze, bagaj.
Tak jest. O, kurwa.
Co my tu mamy?
Co my tu mamy? Na razie jest idealnie.
Nie za wiele.
No, to nie chodzi o to.
Ale jest fajnie, bo podłoga jest.
Chodzi mi o to. A czego to się nie chce podnieść? Czekaj, czekaj. Pa, to jakby się coś skręci.
Coś trzeba odkręcić może.
A! Patrz, klucze są.
No.
Klucze są. Popatrz, jakimi dyktami to jest potegowane.
Ale paka...
Ale chodzi mi o co? Ja chcę zobaczyć, w jakim stanie jest podłoga.
Podłogę. No ja wiem, że jest idealnym, no.
Ja pierdziule.
Ty patrz, no nie ma nic. Grama rdzy, grama niczego.
To już wygląda, jakby jechało z fabryki, kurwa.
Nic. Dokładnie, patrz.
Patrzcie na tę masę.
Ale, a, bo wilgoć jest dobra, bo lampy nie ma. No to jest wilgoć, ale też rdzy tam nie ma. Nie ma nic.
Gdzie?
No tam. Jest woda, sobie stoi, można rybki hodować.
No.
No ale tylko przez to, że jest lampa rozbita, no to jest.
Ja pierdzielę, ale stan.
No,
Wujo wypatrzył.
no wypatrzył, wypatrzył. To ten odprysk?
Tu.
A jest coś, no tutaj minimalnie. To od kamyczka się pewnie zaczęło.
Zapraweczka.
Ale Kanada słynie kamykami, więc, ale tutaj nie ma żadnych. Nie, bo najważniejsze dla mnie są te rzeczy.
No ale pro...
Tu nie ma nigdzie, ale to nigdzie rdzy. Nigdzie. Że kurwa, to wszystko jak nowe faktycznie. No jak się umyje i da się do takiego zarąbistego wyczyszczenia, to będzie niu.
Wyczyszczenia dobrego. To new.
To naprawdę będzie niu.
Będzie new.
Bo ta komora silnika, co pokazała, no kurde, żebym ja się japońskim autem tak podniecał, nie wierzę. Ja pierdolę.
Bo słoneczko mocno grzeje, kurwa, tutaj.
I kurde V6.
3 litry?
Chyba tak. Ja nawet nie wiem, widzisz.
3 litry. 3 litry, no.
Czekaj, to jest ręczny. A jak tą maskę się otwierało?
Nie mam pojęcia.
No tyś to otwierał chyba, nie?
Ja nie, to kierowca.
A, tu jest. Dobra. Trzeba było tylko troszkę łeb schylić.
Tu jest taki dings, taki malutki.
No ale jest intuicyjny, że zrobiłeś bez żadnego...
Ale patrz, kurwa, znowu wszystkie naklejki.
Wszystkie naklejki. O kur... Wszystko jest nieponiszczone.
No.
Pa.
A czekaj, ma winę? Tak jak w Lexie?
No tutaj na pewno masz, na tej kartce masz na pewno wino, ale tutaj nie ma.
Nie ma.
O, jeszcze kanadyjski kiep.
O, patrz, wyjechało.
<laughs> Dojechał do Polski. Patrz, jest gorący silnik, nie ma nic, patrz. Nie ma nic.
A, japońska precyzja.
Żadnego przedmuchu, no. Oni z tego słynęli, że blachy nie wytrzymywały, ale mechanicznie były kurna dojebane.
A silnik do końca jeździło, nie?
No, brzydko mówiąc.
To jak on zaczyna przeklinać, to znaczy mu się podoba.
No nie ma tego dźwięku V8. No wiem, ale i tak jest lepsze to jak te 1.2 czy 1.0 TFSI, czy jakieś sranie w banie, które się rozpadają przy 30-40 tysiącach kilometrów. Jakieś, jak teraz oglądam jakieś filmiki, rozrządy moczone w pasek, oczywiście ten gumowy, moczony w oleju, który się rozpada przy 20-30 tysiącach i silniki się zarzynają, no to kuwa mać. To ma tyle lat, bo nawet nie umiałem policzyć, ile to ma lat. <laughs>
Ale patrz ten układ wydechowy, jaki jest ten, jaki ładny.
Oni pościągali te kołpaki, bo pewnie w kontenerze go zabezpieczali, no.
To zabezpiecz w kontenerze, no. Ale dobrze, bo po niej przynajmniej tych plastikowych nie poniszczyli.
Dokładnie, dokładnie. Ale niby taki byle jaki A czekaj, bo to może...
A
Ja myślałem, że to jest taki, wiesz, marketowy, nie?
co? Pitu, pitu? Nie, oryginał.
A, to już wiem skąd ta sadza. Dobra, bo oni kołpak pali, no.
No, no z klocku. I tylny fotel też jest brudny.
O.
Nie?
Słuchajcie, dobra, my tu pitu pitu. Tomek ogląda chłopaki, a to jest, chcemy wam powiedzieć, bo chcemy wam powiedzieć, że to jest rozładunek numer 1 dzisiejszego dnia.
Nie, bo szukałem ten, ale nie jest toyotowski. A przynajmniej...
3 hours later.
O, i Charger widzę jest. O, V8.
O, E-klasa, no.
O, ja uważam najbrzydsza E-klasa w ogóle, jaka w ogóle w historii im wyszła.
A tam, chuj tam, patrz jaki Prius fajny.
<laughs> Ale on jest zajefajny, ja pierdzielę.
Nie opłacało się za tą cenę, kurwa, mówię ci.
Nie, pewnie nie. A to przecudo, że tak zapytam, to na dole, że wyjeżdża? A, no to już jesteśmy w domu, dobra jest, no.
Mówiłem, że chyba nie będzie, że będzie szybki rozładunek. A on nie był w Carfaxie nigdzie uderzony i był w pełni serwisowany do samego końca i przy 142 miał wymieniony silnik. Ciekaw jestem wymiany tego silnika, tak naprawdę. Zaraz się okaże, jak to pracuje. Idziesz do Priusa?
Znaczy nie, ja tylko tak z daleka, bo to kurde jest zaraźliwe, bo później jakaś mnie kurde choroba elektryczna chwyci i co będzie?
No.
A unikamy tego gówna, więc... Zresztą na szczęście coraz więcej ludzi tego unika. I jednak widzą, że to jest, idzie w złą stronę.
Ja ci powiem, że mam takie przemyślenie, nie?
Oho.
Jak jechałem z domu tutaj i sobie pomyślałem o tym Escalade'zie, że wiesz, komu by to pasowało? Do byłej profesji Lockiego. On w Sopocie by dupeczki kurwa takim woził, to kurwa razy dwa by była stawka. Ale pasowałoby mu, nie?
A że on sam ten, czy trzeba go wspomóc baterią? Samochód widać, że jest dbany. Ja widzę po lakierze, że jest zajebisty.
A ja wiem po Carfaxie, kurwa.
A ja nie potrzebuję Carfaxu, bo widzę.
No ale to tylko zewnętrznie, a wewnętrznie?
Ale drzwi, jedyny, że minus, że jest poobijane od otwierania.
Obite.
No.
No.
Ale żadnych skaz takich nie ma.
To są zajęcia gimnastyczne.
Dokładnie tak.
Prace wysokościowe, kurwa. Widzicie,
Kurde, ale dobre te pręty, że mnie jeszcze wytrzymało i mnie nie przegięło, to dobrze jest.
chciałby być w tym wieku taki sprawny.
Ale to spróbuj, Bartek. No wygląda to,
Nie najgorzej.
ja uważam, że bardzo dobrze. Ale ty szyberdach tu jumnęli.
No, no, no.
Nie ma.
I zaspawali.
Powiem ci, że dziury, kurde, nie ma. No ale ej, to jest 20 rok, to co pamiętam, 10-stopniowa skrzynia biegów, więc już jest skrzynia, uważam, ta lepsza i bardziej ekonomiczna, bo tą samą skrzynię mam w tym w Yukonie. Ja uważam, że bardzo dobrze się sprawuje. Wielu ludzi w ogóle mówi, że to jest wadliwe, nie? Jak w ogóle wszystko, co jest w miarę nowoczesne. Ja jeżdżę, moje auto ma przebiegu już 50 parę tysięcy, gdzie już mówili, że silnik ma się wysypać, jeszcze się nie wysypał. Może był wymieniony, nie wiem. Nie wiem. Ale skrzynia działa pięknie, silnik działa jak na razie pięknie. Teraz pod obciążeniem, żeśmy go sprawdzili, nie? Ureta żeśmy byli, zaistnieje i apokalipsa, i Yukonik, kurde, w teledysku. Jest grubo.
Przydałby mu się dechroming, bo razi w oczy. Trąci dziadkiem.
Jemu? Dziadek to stoi, kurde, i trzyma kamerę, wiesz, no. Czekaj. Tak, tak, tak.
Widzicie, Spider-Man wersja polska.
Co? Nie jest źle. Ha, ha!
Od strzała.
Jest moc!
Dla mnie jest, kurde, zajebiste auto. Bo masz, kurde, strzał, belka wjechała, popatrz, kurczę, no generalnie można rzec, pół metra wjechało do środka, tak?
Dwa, no. No wjechało trochę, no.
No i mamy płyn w chłodnicy.
No, płyn jest.
<laughs> Płyn jest, więc kurczę, ten, gdyby było więcej paliwa, bo oczywiście jest, kurde, rezerwa, to nie wiemy, że jest Żydosław, nie tak jak, kurde, w Toyocie, że zostawili 3/4 baku.
Żydosław. No.
Żydosław tu jest, ale chodzi przepięknie.
Poza tym,
Jedyny jakiś luz jest na kierownicy, a reszta jest przezajebista.
ale to tak jakby mówiłeś, żeby coś było coś było złamanego, nie?
Ale to jest szybka naprawa. No, najprawdopodobniej coś strzeliło, ale to są rzeczy, które się kupi, to nie ma kłopotu.
Strzeliło, no. Ale kolumna kierownicza działa, ta lampa, no kurde.
Wszystko działa. Tamta lampa właśnie jest dziwna, bo w ogóle ta jest ładna, a ta jest właśnie taka, kurczę, wypalona jakby właśnie tutaj, ale ona od środka coś brzydko.
Ale ta jest wypłowiała. Ale patrz, kurczę, bo to też ten zrobił, Morimoto od 15 roku, bo Morimoto też ma, no,
I to No. Od 15 roku tak Escalade na tych, jeszcze te halogeny, nie? Jeszcze ma tak samo te LEDowe.
Elki, no.
Zajebiście to wygląda. W ogóle ten samochód, czego mi w najnowszych brakuje? Kurde, tej właśnie manetki zmiany biegów przy kierownicy, tak typowo po amerykańsku.
Co to jest?
No to szczępy, no, szczępy, no.
A, grill jakiś. Ale
Ale to nie, to jest chyba kamera 300, tak, to jest kamera 360.
ty, a myśmy, ty i co kupiliśmy?
No.
Jaki grill?
Pod kamerę.
No.
No, bo nawet żeśmy nie wiedzieli, ale ty zawsze to jest tak samo jak do Rama kupujesz.
Ale w specyfikacji nie było.
No jak nie było? Nie było?
W specyfikacji, którą pobrałem z tego.
No to widzisz, specyfikacja kłamie.
Tak, nie było kamer 360, bo żeśmy się zastanawiali, jaki grill kupić.
No bo tu jest, są.
Pamiętasz?
Ty, ale czekaj, ale ja nawet nie zwróciłem uwagi, czy jak cofałem, aż tak z czystej ciekawości, kurczę, ty.
Chodzi jak w pszczółkach.
Pięknie chodzi. Jest, faktycznie, 360 są.
Tak? A w specyfikacji tego nie ma.
Ale czego jest? Czekaj, czekaj.
A dlaczego ten? Bo,
Czekaj, czekaj. A, widzisz ty, jak są drzwi otwarte, kamera nie działa, patrz. Ale numer.
a powiedzmy dlaczego, kurwa, bo wybieraliśmy grill, nie?
<laughs>
Tuningowy czarny i jeden był niedostępny tego, a ty mówisz, kurwa, to weźmy pod kamerę, najwyżej go zaślepimy.
Zaślepimy albo coś. No, ale nie trzeba.
I kupiliśmy pod kamerę.
No. No, ale to reszta części jest tutaj. Tak patrząc na to, jakby już tak co rzuciłem okiem na...
No.
To jest generalnie naprawa w 2 tygodnie samochód wyjeżdża. Konstrukcyjnie minimalnie ten kiełek jest tutaj tylko ruszony. Ten wygląda na praktycznie nic, tylko belkę po prostu wygięło i będzie na zasadzie kopiuj wklej.
No. Ale co ciekawe, co ciekawe, wszystkie części oprócz no tych tutaj na przykład tej brewki, bo horrendalnie drogie to było, nie?
Bo drogie, bo to były cholernie drogie w Polsce. No. Czy w Europie nawet.
Brewka, ale belka zderzaka, aha, tego nie ma w Polsce to kupiliśmy w Stanach, tak?
Też jest kupione w Stanach.
Kupiliśmy roletę w Stanach, bo to jest,
Roleta tak jest. No. No jeszcze osłonki chyba żeśmy nie kupili, nie? Czy ona jest tutaj?
nie sprawdzałem, ale bo nie wiedziałem,
No ale coś mi się wydaje, że ona chyba coś, że... Ale to jest element, który no...
ale fajnie, że wszystkie śrubki są, nie?
Będzie można jeździć. No tak, no.
No.
Właśnie, że nie porozbierali i będziemy szukać.
No.
Wszystko będzie w oryginale, nie?
Ale tak, zderzak jest w Polsce, belka w Polsce, maska w Polsce, nie ma tej...
Maska w Polsce. Podróbka, podróbka, podróbką pogania. No ale co, no.
Ale dobra, no ale co, no ale jest.
Ale nowe.
Wszystkie takie jakieś...
Ale w większości tych samochodów jest naprawiane na podróbach i tyle.
Ale wiesz co jest fajne, że chyba główne te gabaryty są dostępne w Polsce.
No bo tak, bo jakby to ze Stanów wysyłać, to kurde...
A bo wiemy już, że musimy kupić halogeny.
Halogen, bo jeden wygląda na to, że jest dobry, nie?
Halogen, jeden, a dobra, jeden. No ale wiesz, no.
A jakiś ja mam, może się okazać, że akurat ten, który potrzebujemy. Jak chcecie mieć takie auto, zapraszamy też, wbijajcie.
A tymczasem
A może i nawet będziecie chcieli kupić, to też nie jest żaden problem. Jeżeli jest ktoś chętny na zakup tego auta, też zapraszamy. Dogadać, puch, puch, szybka naprawa. Jedzie w Polskę, to żaden problem. Samochody nie, generalnie, bo... No właśnie, <laughs> kurwa, do tego właśnie chciałem powiedzieć, że zaczęliśmy kolekcjonować troszeczkę te auta i mamy taki dosyć duży wybór aut już takich na miejscu, które są jeszcze do naprawy.
kolekcjonujemy. <laughs> Na miejscu.
I może nas zmusicie właśnie do, że będziecie chcieli zakupić, <laughs> to wtedy nas to jakoś werwie, zerwie, wyrwie spod dupy i zmobilizuje i będziemy tak.
Dojrzałe. A Twitek płacze, patrz, kurwa. Ja się śmieję, kurwa. Zmobilizuje. I Twitek zrobi z Iwanem.
I no tak, no.
Dobra, tymczasem się z wami żegnamy. Pamiętajcie, suby, łapy, komentarze, bo idziemy po 100 tysięcy. Prawdopodobnie się to nie ziści, ale przynajmniej 50 w tym roku musi być.
Ale próby zawsze muszą być, ej.
Próby muszą być.
My myślimy pozytywnie, tak, a wy nam w tym pomóżcie.
Tak.
No.
No, no.